Jak już doskonale wiecie, sytuacja nie jest różowa. Nie jest nawet w kolorze główna żula spod marketu w Chinatown o czwartej trzydzieści dwa. Ja i mój ukochany. Musimy spierdalać non-stop, bo ściga nas jebany tasiamiec z piekła. Nim to się zaczęło, to nawet nie wiedziałam, że produkują tam cyborgi. Roboty. Maszyny. Kutasy. Ech, nieważne. Ściga nas ten pojebus. Jak się okazało, jest również nas z obrońca z nieba mechaniczny anioł. Jednak gdzieś spierdolił, bo zdążyliśmy obejrzeć wszystkie odcinki Familiady, a jego dalej nie ma. Ech. Żartowałam. Tak naprawdę. Nie wiemy, co robić. Demoniczny diabeł nas ma. Mój ukochany zaraz wjebie się w kwasa, na mnie darł ryja, bym uważała. Tylko cud nas ocali.
Gra dla was D J Zbyntaro. Zróbcie dla niego hałas, bawimy się, bawimy, zapierdalać platfusy jebane, to nie szkoła Downingu. Tylko dancingu do chuja wafla.
Po poznaniu się w klubie Bulbulator Base Club. Spotykaliśmy się. Aż w końcu na jednych wakacjach. Zaiskrzyło na dobre. Tak już paręnaście ładnych latek. To tak w skrócie. Wzięło mnie na wspomnienie w chwili, gdy za chwilę możemy zginąć. Może to i dobrze. Chwilówki tego zjeba i tak mnie wykończą. Przy nich demoniczny diabeł to kawał chuja, to fakt, ale mniej groźny od R R S O.
Ale zieje. O kurwa. Wjebałem się w gówno. To tam chuj. Tylko zaraz będzie, że to moje. O już lizie i będzie pierdolić nawet w takiej chwili.
Jebany żulu. Srasz gdzie popadnie. Pogadamy w domu. Bo goni nas kloszard.
Znaczy goni nas demoniczny diabeł? Mam pomysł, wejdźmy na dach. Tu nas dorwie. Znaczy tu nas dorwie. Ale na dachu nie. Tak mi się wydaje.
Kurwa mać. Będę szczery. Nie mogę już patrzeć na tą twoją mordę. Mam nadzieję, że diabeł mnie dorwie i zajebie jak najszybciej. Albo ciebie podduszę i rzucę mu. To jeszcze lepsza opcja. Żartowałem. Bardzo cię kocham i zawsze będę. Teraz cicho, chyba coś widziałem. Co czeka zakochaną parę? Czy jedzący gówno demoniczny diabeł ich dorwie?